Soccer Physics.
Witam was wszystkich, mówi Zachajv. Na dzisiaj w oczekiwaniu na FIFA piętnaście zagramy sobie w Soccer Physics. Oczywiście w tryb dla jednego gracza, bo chyba nikogo ze mną tutaj nie ma, no może jakieś duchy są, nie wiem.
Ready?
W każdym razie musimy strzelić pięć goli, aby wygrać. Mam nadzieję, że mi się to uda, zaraz wam pokażę, jaki jest ze mnie świetny gracz. Okej, gdzie jest piłka? A, jest piłka. Okej, moi Argentyńczycy, czy nie wiem kto to jest w ogóle. Świetnie. Naprawdę ta gra jest bardzo realistyczna, spójrzcie tylko na to, no. Wykopałem piłkę głową poza bramkę.
Wykopałem piłkę głową.
Okej, come on, come on, nie, uważajcie, tylko nie samobuje, nie, nie, nie. Ja muszę pierwszy strzelić gola, jak strzelę pierwszy gola, to wszystko będzie dobrze i wtedy wygram, tak, patrzcie, no, no, no. Jest jeden zero. Teraz byle mi tylko nie, o Jezus Maria, już myślałem, że ten będzie wolej w samo okienku. Czemu te bramki są takie duże i czemu to jest bramka do, kurde, futbolu amerykańskiego? Goal line'a tam żądam, tam nie było gola. Okej, come on, spokojnie. O, głową, no ze szczupaka z ziemi tak strzelić, to, to już, to już jest naprawdę wyczyn. A teraz, o nie, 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 tak mnie nie przelobujesz samobuja głową w samo okienko. Gdzie moje głowy? Czemu ja nie mam głowy? Ja, nie, a mam głowę swoją? A mam swoją głowę, okej. To już się bałem. Czemu ja się nie patrzę na ekran przez to, że kurde tak gadam ciągle, to nie mogę im strzelić gola. Ja muszę się skupić, spokojnie. Spokojnie, spokojnie i mamy trzy do dwóch dla rywala. Ale to jeszcze nie koniec, ja się tak łatwo nie dam pokonać Holendrom zasranym. Mówiłem trzy trzy. Jezu, piłka plażowa, no bez, nie, bez jaj, bez jaj. Teraz patrzcie, epicka bramka. Nie, może jednak nie będzie epickiej bramki, ale spokojnie, no jednak jest epicka bramka samobójcza, prawda? Ja się nie boję żadnych... Widzieliście tego gola? Ja tak codziennie strzelam. I co? Pierwszy mecz wygrany przeze mnie. Jeszcze raz. Ready? Yes, I am ready. Tym razem muszę zagrać naprawdę piękniejszy futbol, bo wcześniej to... Wcześniej to, to zwycięstwo nie było zbyt piękne, bo tam samobuje sobie strzelali, teraz ja sobie będę strzelał, świetnie. Spokojnie, spokojnie. Come on, na główkę wyskocz tak. Hop z woleja, Jezu, to wolej głową jak Mario Mandzukic. Wiecie, Mario Mandzukic strzelił bramkę z woleja głową Realowi Madryt w Superpucharze, dwa dwa, no właśnie. Come on, come on, Jezus, nie, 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 nie skacz do własnej bramki, spokojnie, dobry murzyn, dobry murzyn. Dobry murzyn, teraz kopnij tę piłeczkę. Nie no, piętą se wbijesz, Jezus Maria, co się tam dzieje? Teraz bez głowy, czy on wyskoczył poza boisko, to jest osłabienie, panie, no to, to ma być. To, to, <laughs> nie bez jaj. Bez jaj, nie, nie, nie. Spokojnie, spokojnie, ja to, ja to jeszcze wygram w pojedynkę nawet, zobaczycie. Patrzcie. Wejdę z piłką do bramki. Jezu, no w pojedynkę, nie wierzę w to. Teraz jeszcze tylko dwa gole. Jeszcze tylko dwa gole i piętą sobie strzelił. No właśnie, piętami zasranymi ciągle ładują bramki. Nie wiem, jak to Zlatan Ibrahimowicz tak piętami ładuje. Tylko że on nie ładuje samobuje, a teraz głową sobie nawet strzelam. Tutaj zauważyłem, że w ogóle większość bramek to pada z samobui.
Dosyć nierealistyczne, no chyba że się jest w Polsce. Jakbyście nie zauważyli, właśnie wygrałem drugi mecz z rzędu. To jedziemy po trzecie zwycięstwo. First to five wins, okidoki. Oh my godness, fuck what I doing. Dobra, nieważne. Musimy się skupić na tym, by strzelić bramkę. To jest finał Mistrzostw Świata. Najfinalszy, najfinalszy finał, tak jest. I teraz, teraz kurde, musimy się skupić, aby kupić sobie ten finał. Znaczy się nie kupić, tylko go wygrać uczciwie, bo ja nie kupuję sędziów. Bez głowy, tak, głowa nam jest niepotrzebna. <laughs> Głowa, tak jak mówiłem, jest jednak potrzebna, widzicie, głową Mario Mandzukic. Teraz Holendry mnie atakują, tam w bramce, nie wiem, chyba to jest król jakiś zasrany. Dajcie mi tę FIFA piętnaście, no a ten szczupakiem, no nie, szczupakiem, to nie był szczupak, on stanął świecą na głowie. Teraz nie dać się przelobować, nie bądź jak kuszczek, głową w poprzeczkę, szkoda, że to nie był gol, byłoby bardzo ładne. Ale ta gra jest emocjonująca, naprawdę, na, naprawdę ja się teraz smucę, bo zaraz mi strzelą bramkę. Ale emocje tutaj sięgają po prostu zenitów, widzicie, jak, jak ja reaguję na tę grę, to jest, to jest coś więcej niż zwykły sport, to jest więcej niż zwykły mecz. FIFA naprawdę umywa się do tej gry. Można strzelać więcej samobój niż w FIFA, to jest piękne, to jest po prostu piękne. Ta gra nie kłamie, że ma błędy, ta gra została stworzona po to, że ma same błędy. Nie tak jak FIFA, tam ma być, o Jezu, widzieliście tego gola, to było coś pięknego. W każdym razie plecami chciał teraz strzelić jak Alexis Sanchez. Dobra, wróć do, do tego, co mówiłem, w każdym razie ta normalna FIFA udaje, że jest realistyczna, a tam same błędy są właśnie cztery cztery. Nie będę wymieniał tych błędów, bo na YouTubie możecie ich zobaczyć całą masę. A tutaj, no Jezus, przegrałem. Eee. Chcę mieć trzy zwycięstwa z nimi, jak na razie jest dwa do jednego dla mnie, ale jak będzie trzecie zwycięstwo, to naprawdę poczuję się naprawdę świetnie. Mam tylko nadzieję, że oni mnie nie dogonią. Pasowałoby mi strzelić jakąś bramkę przewrotką. No nie plecami do swojej bramki, nie o to mi chodzi. Najlepsza taktyka trenera Zachajva mówi, że trzeba grać wszystkim w atak. Tylko nie, bramkarz nie musi skakać na przeciwnego napastnika, no to, to nie jest futbol. Ale spokojnie, spokojnie, trzeba to rozegrać delikatnie. Ojej, i co? I wasz autobus został przełamany po raz kolejny. Piłka plażowa na śniegu, no to, to jest... To jest naprawdę dobre rozwiązanie. Bez głowy ninja, la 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 la. O Jezu, piętą będąc na brzuchu, no nie, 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 dwa dwa. Słuchajcie, skoro jest już dwa do dwóch zwycięstwach, czeka nas teraz finałowy mecz. Proszę was bardzo, abyście się teraz skupili, bo ja też muszę się skupić i wygrać ten mecz. To jest ważniejsze naprawdę od Mistrzostwa Świata, to jest najważniejszy mecz mojego życia. Jeżeli ja przegram, To będzie tragedia. Będę smutny. Tak więc, żebym nie był smutny, muszę wygrać ten mecz. O Jezu, głową w poprzeczkę, no dalej, dalej panowie, no cholera, nie, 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 nie. Tak nie może się dziać. Spokojnie, spokojnie, szczupakiem, nie, nie, tak nie może się dziać, naprawdę. jeden zero, dobra, zaraz wam pokażę, jak się gra w piłkę. W futbola jak się gra. Trzeba teraz tylko zaczekać na dobry moment. dwa zero. To, to już nie stracę od tej pory więcej goli. Tylko nie lubię tej piłki, ona jest za gruba. Za tłusta. O, tak w picie. Jest! Tak, to jest bardziej emocjonujące niż Premier League po prostu. Strzelają sobie samobuje. Eee, trzy do dwóch. Jeszcze tylko troszkę. Nie, to nie może być gol, ale piękna obrona mojego bramkarza, który teraz wyskoczył nad piłką, która leciała po ziemi, bo sobie ją wstrzeliłem do bramki, ale spokojnie, spokojnie, bo jest trzy do trzech i ja wciąż mogę to wygrać, ale nie skacz jak jakiś anioł do góry, Jezu! Teraz jestem, kurde, Ronaldo, jestem jak Cristiano Ronaldo, jestem jak Cristiano Ronaldo, strzelam mnóstwo goli, jest, udało się, udało się, dali się nabrać.
Goal. Red wins.
Przegrałem. W takim, w takim razie mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie jakąś łapkę albo komentarz. Ja się z wami żegnam. Jestem smutny i będę teraz smutny, bo przegrałem. Tak więc żegnam się z wami. Do następnego odcinka. No i na razie.